Cześć, witam Was w Akademii Magii, no i oczywiście zapraszam do wspólnej zabawy w czarowanie. Dziś o bardzo ważnej umiejętności pomocnej przy tworzeniu nowych efektów magicznych albo przy rozszyfrowywaniu efektów, które właśnie nas zainteresowały, czyli o wyobraźni, wyobraźni przestrzennej. To bardzo ważna rzecz, potrzebna do tego, aby móc na przykład, oglądając efekt magiczny, wyobrazić sobie coś, czego w nim nie widać, czyli jego sekret, bądź też projektując nowy efekt, na przykład nowy rekwizyt, to co powstaje w naszej wyobraźni, w naszym projekcie, czyli obraz płaski, zamienić na przestrzenną wizję, czyli sposób działania tego rekwizytu. Do rozwijania wyobraźni przestrzennej służą różne ćwiczenia. Dziś zapraszam Was do poznania bardzo prostego efektu, jakim są wirujące obręcze, czyli kilka prostych ruchów, dzięki którym płaska kartka papieru zamieni się w przestrzenny rekwizyt. Efekt wirujących obręczy to tylko jedna z wielu propozycji, które wykorzystując tą zasadę działania można stworzyć. Ponieważ zbliżają się walentynki, możecie oczywiście zrobić walentynkę w formie wirującego serduszka. Oczywiście, jeżeli wymyślicie kolejne efekty oparte na tej zasadzie działania, czyli sprawicie, aby różne inne kształty czy figury geometryczne wirowały wokół własnej osi, to zapraszam do opublikowania kilku zdjęć na stronie facebookowej Akademii Magii. Być może, jeżeli pomysły Wam dopiszą, będzie to nowy, ciekawy materiał do zrobienia magicznego konkursu i nagrodzenia najciekawszych prac, najciekawszych pomysłów. Ale wpierw te pomysły muszą się oczywiście pojawić. A teraz dokładnie prześledźmy, jak wykonać wirujące obręcze. Do wykonania tego efektu będziemy potrzebowali kartkę z bloku technicznego, linijkę, nożyce, cyrkiel i ołówek. Na początek na kartce papieru musimy zaznaczyć osie symetrii.
Kolejną czynnością, jaką trzeba wykonać, to oznaczenie punktów na jednej z osi. Przyjmijmy, że oznaczamy nasze punkty co centymetr od środka, czyli od punktu przecięcia się osi. Gdy już to zrobimy, przyda nam się cyrkiel i zaczynamy rysować okręgi. Robimy to w taki sposób, aby narysować nie pełne okręgi, tylko półkola. Od oznaczonych punktów, zaczynając od zewnątrz i zbliżając się do środka, raz rysując półkole w górę od naszej osi, a następnie w dół. Teraz zginamy naszą kartkę papieru wzdłuż osi pionowej. Rysujemy linie pomocnicze, jedną pół centymetra nad osią, a drugą pół centymetra poniżej naszej osi symetrii. Wycinamy nasze pierścienie, oczywiście na kartce złożonej, czyli wytnie nam się jednocześnie w jedną i w drugą stronę, ale robimy to tak, aby wycięcie doprowadzić do linii pomocniczej, nie do osi symetrii, czyli kończymy w tym miejscu. Raz z jednej, raz z drugiej strony, na przemian. Teraz popatrzcie. Wycięcia są gotowe. Jedno z jednej strony, jeden pierścień, drugi pierścień z drugiej. Musimy narysować sobie linie pomocnicze, wzdłuż których będziemy robili zagięcia. Czyli od punktów, w których zakończyliśmy rozcinanie, te punkty łączymy. Powstaje nam taki mały zygzaczek. Kolejną rzeczą, jaką musimy zrobić, to naszą kartkę papieru przegiąć wzdłuż tej samej osi w drugą stronę. O, zginamy ją i zagniatamy.
Tak aby chodziła nam wymiennie, raz w jedną, raz w drugą stronę. I przystępujemy do zrobienia naszych wygięć wzdłuż wcześniejszych oznaczeń. Robimy to ostrożnie. Popatrzcie dokładnie. Największy pierścień zginamy tutaj wzdłuż zgięcia w jedną stronę, a kolejny zginamy, jeżeli ten zginamy w górę, to ten zginamy w dół. Robimy taką harmonijkę wzdłuż wszystkich zgięć. Tak, aby wszystko ładnie nam się kręciło, to musimy jeszcze odpowiednio wygiąć pierścienie. Zaczynając od tego największego, wyginamy je tutaj w górę. Dochodzimy tak aż do środka, a dolne pierścienie wyginamy w dół. Następnie trzeba jeszcze poprawić nasze wygięcia, tak aby wszystko ładnie nam się zaczęło układać, czyli zginamy to sobie w ten sposób. Dzięki temu te zgięcia nabiorą pamięci. O. I ściskamy. Powstaje nam coś takiego. Teraz pora na efekt końcowy. Dziękuję za wspólną zabawę w czarowanie. No i oczywiście zapraszam Was na nasze kolejne magiczne spotkanie, czyli spotkanie z Akademią Magii, w trakcie którego dowiecie się, jaki kolejny efekt magiczny możecie wykorzystać przy okazji zbliżających się walentynek. Zapraszam.